Dzień dobry, dzień dobry widzowie! Witam was w mojej krainie, gdzie kilometr za kilometrem ginie. Witam was w mojej krainie, gdzie lenistwo ginie. Tak, tak, to ja, wasz ulubiony driver. Słuchajcie, ja już rano dzisiaj ładowałem, ale to widzieliście ewentualnie w ostatnim filmiku. Dojechałem już właśnie teraz do Gliwic. No i co, mamy godzinę 14:37. O, akurat się wyrobiliśmy praktycznie w czasie, bo mi się teraz tachograf zaczął świecić. O, widzicie? Przerwa. Twierdzimy, 4:15 przejechane, 22 minuty po drodze sobie zrobiłem tak czy siak, więc co? Teraz na spokojnie idę się otwierać. Otworzymy się, pokażę wam, co dzisiaj przywiozłem tutaj do chłopaków. I będę musiał tam jeszcze porozpinać pasy, zdjąć belkę. Także mam tutaj co do roboty. No to co? Ja grzebię się na samochód i zaraz wam to pokażę. No i co? Ja już jestem. Porozpinałem te pasy, zdjąłem belkę. Takie mamy dzisiaj wanienki do zabrania. To znaczy zabraliśmy, dostarczyliśmy. No i co? Cofam teraz sobie na spokojnie pod rampę, rozładowujemy i kręcimy pauzę. Niestety nic nie było dzisiaj do zabrania, a jak coś było, to było po prostu za jakieś tam powiem tak, niegodziwe pieniądze. I wolę czasami po prostu gdzieś posiedzieć, gdzieś tutaj przestać noc i tak dalej, niż jechać za byle jakie pieniądze. Także co? Podstawiamy się, rozładowujemy i cierpliwie czekamy. Także do zobaczenia. Dzień dobry, dzień dobry widzowie. Mamy już środę. Środa, godzina dokładnie 7:55. Ja wstałem, idę się troszkę ogarnąć, umyć ząbki, twarz, troszkę się wypachnić. I co? Idziemy na magazyn się dowiedzieć, czy mają już może towar dla mnie gotowy. Także tak to mniej więcej wygląda. Jest dość rzeźko, mamy 2,2 stopnia. Także fajny, fajny poranek, bo jak się wychodzi z samochodu, to człowiek tak od razu staje na nogi, taki żwawy jest i gotowy do działania. Dobra, ja idę się szybciutko umyć. No i co? I pomalutku, pomalutku będziemy sobie działać dalej, także Zobaczymy, czy ten towar będzie gotowy. Tak jak mówili, że będzie na 8, czy też nie. Czasami się zdarzało, że no nie było. No niestety, no ale czasami tak bywa. Dobra, bez zbędnych ceregieli, bez zbędnego gadania, pierdolenia. Idziemy szybko się myć i idziemy na magazyn się dowiedzieć co i jak, także do zobaczenia. No i co, ja już jestem po wizycie na magazynie. Niestety okazuje się, że towar jest nadal niegotowy. I teraz zastanawiają się, czy mają wysyłać tylko to, co jest, czy czekamy na pozostałą część tego towaru, który miał być. Powiem szczerze, nie uśmiecha mi się czekać na tamto, co miało być jeszcze dodatkowo, bo było tego dość sporo i wiem, że to chwilę zejdzie. Także musiałaby być jakaś dopłata, a wolałbym sobie już wracać i objechać, niż tutaj stać bezczynnie. Tak naprawdę. No ale cóż, taka robota jakby nie było. Oh. No i co? Czekamy sobie spokojnie. Ja teraz mam trochę czasu na to, żeby sobie siąść na komputerze, posprawdzać giełdę ewentualnie i co dalej. I później <laughs> i wystawię sobie jeszcze faktury, które mam do wystawienia. Także mam co robić, w razie czego bierzemy się do roboty tutaj na spokojnie i czekamy na informację, co mam robić, czy czekać, czy jechać, czy co. Także cierpliwie czekamy. A wy również czekajcie cierpliwie. W międzyczasie możecie ewentualnie zostawić łapkę w górę. Możecie walnąć w znaczek subskrypcji oraz możecie pierdolnąć w dzwoneczek, tak żebyście wiedzieli o następnym filmie. Zachęcam również do zostawiania po sobie śladów w sekcji komentarzy. Dajcie znać, czy wam się podobają, jeżeli podobają moje filmy. Jeżeli macie jakieś pytania, proszę bardzo, tam jest miejsce na to, aby je zadawać. Także co, zachęcam do tego gorąco i co, widzimy się już niedługo. No i co, moi drodzy, ja już jestem po załadunku. Tak to wygląda mniej więcej. Co załadowałem, pospinałem trochę to pasami, dałem belkę. Idę, opuszczę jeszcze samochód sobie troszkę na dół, żeby wygodniej mi było sobie tam zamykać drzwi. No i co, załadowany, ruszamy dalej do Głogowa Małopolskiego, także szerokiej drogi dla mnie. Dobra, jak będzie się coś ciekawego działo, będę dla was nagrywał. Do zobaczenia. No i co, moi drodzy, ja już jestem w Głogowie Małopolskim. Furka sobie stoi, dopiero zajechaliśmy.
Jest godzina 15:30, wyjechaliśmy przed godziną 11, także na spokojnie sobie dojechaliśmy. Tutaj omijaliśmy brameczki, jedne, drugie, także nigdzie się tak naprawdę nie śpieszyłem. Dobra, ja idę powiadomić chłopaków, że już jestem, rozładujemy ten towar, który mamy i czekam do godziny około 21 na to, żeby wziąć kolejny towar do Gliwic. Także jeszcze sporo, sporo pracy dzisiaj przede mną, no ale teraz głównie czeka mnie odpoczynek, leżenie i tak naprawdę <laughs> nic nie robienie, zbijanie bąków. Może jest ładna pogoda, więc może się gdzieś przejdę tak naprawdę, no bo co będę siedział tylko w kabinie. Trzeba skorzystać z naprawdę pięknej pogody. Jest cieplutko. Do słoneczka nawet pokazywało dzisiaj 18 stopni. No ale to wiadomo, jak się nagrzeje gdzieś tam przy samochodzie czy coś, no to zawsze pokazuje troszkę więcej. Ale tak czy siak trzeba skorzystać z tej jakże pięknej pogody. Dobra, ja już nie przedłużam, idę do chłopaków powiedzieć, że już jestem. No i co? Widzimy się podczas załadunku później, gdzieś koło godziny 21 tutaj w tym miejscu. Dzień dobry, dzień dobry widzowie. O, witam was w czwartek. Mamy godzinę 9. A trochę dzisiaj pospałem z tego względu, że dojechałem dość późno do Gliwic, bo było gdzieś 15 po pierwszej. I do tej godziny, do godziny 10:15, 20 gdzieś będę kręcił pauzę. No i co? Położyłem się spać, było gdzieś po drugiej, dlatego postanowiłem sobie troszkę dłużej pospać, ale znowu dzisiaj piękna pogoda, powiem wam szczerze. Grzeje już tak, że szok. W samochodzie cieplutko. Także nie ma co narzekać. Piękna pogoda, naprawdę. Oh, w końcu się robi cieplutko. No, dobra. Co, ja się idę umyć pomalutku już. Umyję się, ubiorę, zjem coś i ruszam na magazyn, bo już chłopaki dzwonili do mnie, że jest towar gotowy. No i co? Trzeba będzie to załadować i z powrotem jedziemy do Głogowa Małopolskiego. Także tak dzisiaj dzień będzie wyglądał mniej więcej. <coughs> Dobra, idę się umyć, bo wyglądam pewnie jak nie powiem co. Dobra, zbieramy się.
No i co, moi drodzy, ja już jestem po załadunku. Tak to mniej więcej wygląda. Mamy 18 wanienek, dwie takie palety. Także towaru dzisiaj trochę jest. Ja się biorę teraz za spinanie tego. Wyciągnąłem dodatkowe pasy, no bo dwoma pasami bym nie było szans, żeby to po prostu spiąć. Także biorę się za spinanie tego. No i pokażę wam najwyżej na końcu, jak to pospinałem. No i tyle. I co? I będziemy ruszać pomalutku. Już przerwa się kończy. Także na spokojnie, na spokojnie będziemy sobie pomału ruszać. Także co? Do zobaczenia. No i co? Mamy to. Spiąłem to czterema pasami. Także powinno być dobrze. Jeden za dużo sobie wziąłem, także idę go odłożyć do schowka. I co? Pomalutku już zbieramy się i wracamy. Może w końcu dzisiaj uda się zajechać do domku przy czwartku, także byłoby fajnie. No ale też nie ma co narzekać, że jest robota. Dobra, nie przedłużam. Robię swoje dalej i śmigam. No i co, moi drodzy, ja jestem jeszcze w Rudzie Śląskiej. Mamy tutaj dzisiaj do zabrania stąd z drukarni jedną paletę dla takiego mojego znajomego z Dębicy. Poprosił, żeby zabrać, więc co? Działamy, idę zgłosić, że już jestem. Potwieram się, wrzucimy jedną paletkę i uciekamy stąd także. Taka, można powiedzieć, troszkę przysługa, no ale też nie za darmo, także w sumie to dobrze płaci, jak za jedną <laughs> paletę, także nie ma co narzekać. Dobra, idę się zameldować i widzimy się później.
No i co, moi drodzy, ja już jestem po rozładunku w Dębicy. Nie nagrywałem, bo była tak naprawdę bardzo szybka akcja, tylko otworzyłem drzwi, rozpiąłem listwy, ściągnąłem pas, ściągnięcie dwóch małych palet i włożenie wszystkiego z powrotem. No i jadę dalej. Teraz jeszcze zajadę tutaj sobie na stację benzynową, tą, którą teraz tutaj widzicie, bo niezły tutaj Żydzik się świeci. I niestety do Głogowa Małopolskiego już nie dojadę na tym, co jest. Dlatego dotankuję teraz szybko sobie kilka litrów, tak żeby objechać tą trasę. A już jak wrócę, to już dotankuję do pełna i wtedy ewentualnie sobie już na spokojnie
Zrobimy podsumowanie tego, co wyszło za te 3 dni pracy, wtorek, środa, czwartek, 3 dni pracy, także zobaczymy. No i zrobimy takie podsumowanie całego tygodnia wtedy, ile za cały tydzień tak naprawdę mi wyszło. Także dobra, ja już nie przedłużam, jestem na stacji, idę szybko sobie zatankować i co, widzimy się już niedługo. No i co, moi drodzy, ja już jestem na miejscu rozładunku w Głogowie Małopolskim. <clears throat> Właśnie dopiero co dojechałem, wyszedłem z samochodu i postanowiłem wam zrelacjonować. Mamy godzinę 15:24. Także 30 minut pauzy chcę tutaj zrobić i wracam sobie na spokojnie już do domku. Córka prosiła, żebym ją odebrał, więc no pasuje dzisiaj zdążyć, dlatego trzeba się dość śpieszyć. 16, 16:24. No do 17 tam jest czas, żebym ją odebrał, więc powinienem się raczej ze wszystkim na spokojnie powyrabiać, także będzie wszystko dobrze. Dobra, no to co? Ja idę zgłosić chłopakom, że ja już jestem. Bierzemy się za rozładunek, a później wracam do domku, tankujemy i robimy podsumowanie dla Was. Także do zobaczenia już niedługo. No i co? Witajcie, moi drodzy, ponownie. Ja już jestem po tankowaniu, byłem szybko jeszcze córkę odebrać z przedszkola, także już odebrana, zaprowadzona do domku. A ja właśnie siedzę w samochodzie i robię dla Was małe podsumowanko. Także co? Działamy sobie pomalutku z tym. Dobra, no to tak. Zrobiliśmy w sumie dwie trasy. Dwie trasy z Głogowa Małopolskiego do Gliwic, z Gliwic do Głogowa, z Głogowa do Gliwic i z Gliwic do Głogowa, wracając później do Dębicy. Dojazdy również z Dębicy do Głogowa liczę. I suma kilometrów, która wychodzi, to jest wszystko, co po prostu ja jeżdżę od tankowania do tankowania. Nie są tam po prostu, nie odliczam od dojazdów i tak dalej, to jest razem z dojazdami, więc stawka również wychodzi z dojazdami, a nie za sam przejazd po prostu z towarem. Także <clears throat> chciałbym, żebyście to też mieli po prostu na uwadze. Dobra, no to tak, za te dwie trasy zrobiliśmy 1246 km. Ilość litrów, które zalaliśmy za te dwie trasy, to jest 251. Średnie spalanie wychodzi nam 20,14. Trochę wzrosło. Wiatry były też trochę wczoraj, jak jechałem już na wieczór, także ten samochód czuć było, że po prostu inaczej się prowadzi.
<laughs> No, także tak. Dobra, teraz dalej. Kwota, jaką zarobiliśmy za te 2 dni, za te ładunki plus doładunki i tak dalej, i tak dalej, to jest, moi drodzy, 5200 zł. Podzielone to na 1246 km daje nam stawkę średnią za kilometr 4 zł i 17 groszy. Moim zdaniem bardzo dobra stawka, nie ma co narzekać. Dobra, zalaliśmy 251 litrów paliwa, co daje... A, cena ropy na słupku spadła i cena netto w tej chwili to jest 4,84, czyli koszty paliwa za te dwie trasy wyniosły nas 1214 zł i 84 grosze. Koszty etola, jakie poniosłem, to jest 193 zł. Także tak to się mniej więcej na chwilę obecną przedstawia. I co jeszcze? <clears throat> Dobra, no i teraz przejdźmy do podsumowania takiego ogólnego. A więc kwota 5200 zł minus koszty paliwa 1214,84 minus etol 193 zł daje nam za te dwie trasy łączną kwotę, jaką zarobiliśmy, 3792 zł i 16 groszy. Oczywiście w tej kwocie nie ma odjętego ZUS-u, nie ma odjętego podatku, nie ma odjętej księgowości, nie ma odjętego amortyzacji samochodu i tak dalej, i tak dalej. Słuchajcie, to jest kwota na czysto, ale wiadomo, że te pieniążki są dużo mniejsze z tego względu, że samochód cały czas się zużywa i trzeba po prostu brać pod uwagę, że kiedyś tam jakieś naprawy, czy wymiana oleju, czy wymiana klocków, tarczy hamulcowych, mimo że ostatnio to robiłem i to dość niedawno. Także, ale tak czy siak będzie to <clears throat> gdzieś tam w niedalekiej przyszłości znowu do roboty. Także takie koszty amortyzacji trzeba brać też pod uwagę. Także nie sugerujcie się tym, że to jest po prostu kwota na czysto, bo później wychodzą też różne wydatki. Ale z tymi wydatkami to ja chcę robić tak, że będę chciał robić dla Was takie podsumowanie z całego tygodnia, także z całego miesiąca i wtedy będziecie widzieć po prostu wszystkie moje wydatki, jeżeli chodzi o naprawy, paliwo całe, księgowość, ZUS, podatek i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Wtedy zobaczycie wszystko czarno na białym, ile ewentualnie się zarabia. Dajcie znać po prostu w komentarzu, czy coś takiego Was interesuje.
Dobra, no i teraz jeszcze jedna rzecz, czyli coś takiego chcę zrobić, bo dużo ludzi się mnie pytało, ile, czy tamta poprzednia kwota to jest za cały tydzień, a to nie była za cały tydzień. Za cały tydzień, łącznie z kwotą z poprzedniego filmu, zarobiliśmy 7680 i 20 groszy. Tak to mniej więcej na chwilę obecną wygląda. Oczywiście, tak jak Wam mówiłem, nie sugerujcie się tym, że to jest kwota na czysto, że tyle będziemy mieli do dyspozycji, bo oczywiście tyle nie będziemy mieli do dyspozycji. Trzeba będzie opłacić jeszcze ZUS i wszystkie inne rzeczy. <clears throat> Wszystkie inne koszty oczywiście. Także jeżeli będziecie zainteresowani, jak to u mnie wychodzi po prostu gdzieś tam na koniec miesiąca, dajcie znać w komentarzu pod tym filmikiem. Oczywiście zachęcam Was do tego, żeby zostawić łapkę w górę, subskrypcję, pierdolnijcie w dzwoneczek, żebyście wiedzieli o następnym zbliżającym się filmie. I co? Ja zapraszam Was już do następnego filmiku. Ja jeszcze jestem w samochodzie, zamykam już laptopa, biorę tutaj swoje pościele, nie pościele, ręcznik i wszystko, żeby sobie wyprać, a jutro rano po prostu wstanę i jeżeli będzie taka pogoda jak dzisiaj, będę chciał sobie na spokojnie posprzątać w samochodzie. A, jeszcze baniak biorę z wodą, bo już mi się kończy, już nie mam jak się myć rano teraz, no już jest lipa. Nawet dzisiaj już ostatki po prostu wody wylałem z baniaka, także trzeba go wziąć i napełnić. Co jeszcze? W następnym filmie będę chciał częściej odpowiadać na wasze pytania, po prostu takie bardziej wasze złożone pytania, które zadajecie w komentarzach. Kilka takich padło, więc na pewno w następnym filmie na jedno lub dwa takie pytania już będę starał się wam odpowiedzieć bardziej sumiennie. Tam pytaliście o Iveco, plusy, zalety, no ale najpierw muszę te plusy, zalety i wady tego samochodu po prostu <laughs> sobie nie wymyślić, tylko po prostu spisać, żeby nie robić tego z głowy, tylko żeby to zrobić dla was rzetelnie. Dobra, ja już nie przedłużam tego filmiku. Mam nadzieję, że wam się to podobało. Jeżeli tak, no to zostawcie łapkę w górę, komentarz pod spodem. I co? Widzimy się w następnym filmiku, a ja biorę się za pakowanie swoich tutaj rzeczy, żeby to wszystko poprać. Także do zobaczenia. Cześć!